Proszę Państwa, w dobie, gdzie firmy upadają, ludziom żyje się ciężko, Urząd Skarbowy w Żywcu, proszę Państwa, Urząd Skarbowy w Żywcu postawił następną inwestycję. Ja napiszę i zapytam, ile to kosztowało. Ile to kosztowało? No, sukces jest taki, że można wejść teraz do toalety. To są te drzwi, które były ciągle za mną zamknięte. To jest zamek, za który już raz zapłaciliśmy. To jest prawdopodobnie zabytek. Muszę sprawdzić jeszcze, czy to jest zabytek. Drzwi zniszczone, ale pani naczelnik, co zrobiła, proszę Państwa? Kolejne, kolejne pieniądze podatników wydane, proszę Państwa, w Urząd Skarbowy, bo to było bardzo potrzebne, aby wyizolować swoje stanowiska pracy, aby wyizolować swoje stanowiska pracy. Pamiętajcie, że za to my płacimy, za to my płacimy. Ten urząd skarbowy ja oceniam jako najgorszy urząd skarbowy. Po tylu latach, gdzie prowadziłem działalność gospodarczą, zamknąłem działalność gospodarczą, ponieważ ta tutaj zwierzchniczka tego urzędu uważam bardzo negatywnie, oceniam tą panią po prostu jako, jako, jako osobę na stanowisku, która tutaj siedzi. Jest mi po prostu przykro, ale muszę tak stwierdzić. Wydaje nasze pieniądze po prostu urzędnicy skarbowi. To jest najlepszy teraz po prostu, najlepszy, jak się to mówi, sort ludzi, którzy zarabiają, a wszyscy inni tracą, bankrutują, komornicy, proszę Państwa, cuda, dziwy i niewidy. A tutaj się dzieją takie rzeczy. Za nasze pieniądze oni izolują się. Oni izolują się. Co się okazało, proszę Państwa, że mamy coś takiego jak strefa wewnętrzna urzędu, tak? Strefa wewnętrzna urzędu. Ale ja uważam, czy wolno zapukać i wejść do strefy wewnętrznej urzędu, proszę Państwa? Czy wolno wejść i zapytać po prostu, tutaj jest to referat identyfikacji i rejestracji podatkowej, pani Marzena. I teraz po prostu, co ten znak znaczy? Czy tutaj wolno wejść, czy nie wolno wejść? Ta kobieta przekracza po prostu w, pod każdym względem uprawnienia swoje, bo ja uważam, że jeżeli są drzwi, jest zamek i jest urzędnik, to wolno wejść. Następna sprawa, w tym urzędzie skarbowym były zamknięte, były zamknięte, proszę Państwa, drzwi ewakuacyjne. Do czego doprowadziłem? No zobaczymy, czy są otwarte, czy nie. Te drzwi ewakuacyjne? Nie, są zamknięte. Są zamknięte. No dobrze.
No zobaczymy, zobaczymy po prostu, co się, co się stanie, bo to są drzwi ewakuacyjne. Popatrzcie, to są drzwi ewakuacyjne. Także mamy super zagrodę. Zagrodę wiecie, dla kogo się robi, nie? Zagroda jest stworzona po prostu dla pewnych, nie będę mówił czego, taką zagrodę zrobili, znowu za nasze pieniądze. No i zapytam. Zapytam, ile ta zagroda kosztowała. Ile ta zagroda kosztowała. Pozdrawiam serdecznie.